Dzisiaj mamy sporo wiadomości z okolic Sum. Ukraińskie siły w tym sektorze przejęły inicjatywę, przechodząc z pozycji obronnej do szeroko zakrojonej kontrofensywy, która stopniowo zmienia linię frontu. Zmiana sytuacji pozwala ukraińskim jednostkom dyktować tempo walk, rozbijając spójność rosyjskich sił i umożliwiając okrążenie elitarnych oddziałów wroga. W ostatnim czasie siły ukraińskie rozpoczęły skuteczny marsz w pobliżu Kindratiwki, Andriiwki, Oleksiiwki, Jabluniwki i Junakiwki. Wspierają je serią nalotów na skupiska sił rosyjskich oraz skuteczne udaremnienie prób wzmocnienia sił wroga, który próbuje przekroczyć lokalne jezioro, będąc celem ataków dronów. Rosyjski analityk wojskowy przydzielony do sił rosyjskich w tym sektorze poinformował, że Rosjanie borykają się z rażącymi problemami ze spójnością obrony. Siły rosyjskie nie są w stanie skutecznie koordynować ognia w odpowiedzi na ataki ukraińskie, żadne posiłki nigdy nie docierają, a kontrataki mające powstrzymać ukraińskie natarcie często następują z kilkudniowym opóźnieniem. Ukraińscy dowódcy wykorzystują te problemy, nieustannie zmuszając Rosjan do przyjmowania pozycji obronnej, której nie są w stanie utrzymać. Geolokalizowane nagrania pokazują ukraińskie siły specjalne zbliżające się do pozycji rosyjskich w lesie z bliskiej odległości i oferujące siedmiu żołnierzom wroga możliwość poddania się. Odmówili i zostali wyeliminowani w wyniku wymiany ognia podczas oczyszczania terenu. Niedokładny ostrzał moździerzowy Rosjan nastąpił dopiero po wyeliminowaniu rosyjskich żołnierzy, raniąc jednego żołnierza, który został szybko ewakuowany i przeżył odniesione rany. Zajęto dokumenty, broń i inny sprzęt wroga, co pozwoliło Ukraińcom jeszcze bardziej wykorzystać załamanie się rosyjskiej organizacji wojskowej. Siły ukraińskie zdołały otoczyć oddział pięćdziesiątej pierwszej Brygady W D W, rzekomo elitarnej formacji powietrzno-desantowej, która nie powinna być podatna na takie załamania. Sam Sadki pozostaje pod kontrolą Ukrainy, ale doniesienia wskazują, że rosyjscy żołnierze zostali uwięzieni i zlikwidowani w pobliskim lesie o powierzchni piętnastu kilometrów kwadratowych. Wydarzenia te nie są odosobnioną porażką, ale symptomem głębszego, strukturalnego problemu rosyjskiej armii w tym regionie. Rosyjski sposób myślenia operacyjnego, od dawna skoncentrowany na ciągłych ofensywach, wydaje się osłabiać zdolność do skutecznej obrony. W pogoni za sukcesami podczas letniej ofensywy rosyjscy dowódcy zaangażowali ogromne rezerwy sprzętu pancernego i siły ludzkiej, pozostawiając niewiele środków na wypełnienie luk, gdy tempo ofensywy spadło. Walki w Kursku były szczególnie kosztowne, zniszczono ogromną liczbę pojazdów opancerzonych, co zmusiło Rosję do polegania na piechocie, motocyklach i małych oddziałach szturmowych. Obecnie w Sumach większość rosyjskich żołnierzy porusza się pieszo, a dotarcie do linii frontu zajmuje im kilka dni, przez co nie są w stanie skutecznie reagować na ataki ukraińskie. Ponadto wojska północno-koreańskie zostały zniszczone przez ukraińską amunicję kasetową, która zabijała po dwustu żołnierzy naraz, a pozostała piechota rosyjska jest wyczerpana, co sprawia, że rosyjski front w Sumach jest słabo obsadzony i niebezpiecznie narażony. W obliczu narastającego kryzysu rosyjskie dowództwo podjęło próbę wzmocnienia sektora batalionem z osiemset dziesiątej Brygady Piechoty Morskiej, której zadaniem jest stabilizacja sytuacji w Kindratiwce. Jednak rozwiązanie to może tylko pogłębić problem, ponieważ rosyjska brygada poniosła druzgocące straty podczas walk pod Kurskiem i obecnie uważa się, że dysponuje jedynie trzydziestoma pięcioma do czterdziestu pięciu procentami nominalnej siły bojowej. Zamiast wysłać spójny, nienaruszony batalion, prawdopodobnie zostanie wysłana siła złożona z resztek różnych jednostek, co jest półśrodkiem, który jeszcze bardziej osłabi spójność i interoperacyjność. Chociaż te posiłki mogą tymczasowo spowolnić postępy Ukraińców, brakuje im głębi i organizacji, aby przeprowadzić znaczącą obronę. Ogólnie rzecz biorąc, w regionie Sumy sytuacja uległa całkowitej zmianie i to, co zaczęło się jako ukraińska ofensywa obronna, przekształciła się w ofensywę, która krok po kroku Niszczy pozycje rosyjskie. Dla Rosji sytuacja jest gorzkim odwróceniem sytuacji, ponieważ zaledwie kilka tygodni temu sam prezydent Władimir Putin wygłosił agresywne oświadczenie o wkroczeniu do Sum i nawet zagroził stolicy regionu. Bez świeżych rezerw lub radykalnej zmiany podejścia operacyjnego Rosja jest skazana na utratę jeszcze większego terytorium, a wraz z nim wszelkiej wiarygodności w zakresie zdolności do ponownego zagrożenia miastu Sumy. Ukraińskie plany obronne nie tylko zniwelowały początkowy nacisk Rosjan, ale także odwróciły bieg wydarzeń, umożliwiając metodyczne kontrataki, które odpierają siły rosyjskie z całego sektora. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.